Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dzisiaj chcę się podzielić z Wami pewnym filmem, który trafiłem ostatnio. Zagranicznego YouTube'a ostatnio mocno śledzę i te wszystkie mm, bukmacherskie kanały. I trafiłem na pewnego gościa, który, słuchajcie, pokazuje cały czas, jak zarabia w dystansie kasę na tak zwanych underdogach, które według niego są źle oszacowane przez bukmachera, za wysoko i już Wam tłumaczę, na czym polega jego plan. I taka serdeczna prośba, jak macie czas, zróbcie jakiś taki na przykład test, sprawdźcie, załóżmy sto meczy i dajcie znać pod tym filmem albo na mojego maila info małpa akademia gry kropka p l, jak to wychodzi. Sam jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekaw. Gość mówi na filmie, że gra tak od dziewięciu lat i od dziewięciu lat zarabia kasę. Już Wam mówię, jak gra. Wybiera sobie do gry absolutnie topowe ligi. Anglia, Hiszpania, Włochy, Francja i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, mówi, że bierze sobie pierwsze pięć drużyn z tabelki, czyli wybiera sobie najmocniejsze zespoły i w momencie, kiedy one grają na wyjeździe, on stawia na tak zwane underdogi, czyli na niefaworytów, zaraz Wam pokażę, o co chodzi, ale musi, ale przyjmuje jeden warunek. Pierwsze pięć mo-, najmocniejszych zespołów w lidze grają na wyjeździe i kurs na gospodarza, czyli przeciwko tym faworytom, jest trzy zero zero i wyżej. Kursy gra różne. No, sami wiecie, że nieraz, no, zresztą nawet bardzo często, tak zwane dwójki nie wchodzą i ta teoretycznie silniejsza drużyna na wyjeździe nie wygrywa. I już Wam pokazuję, odpaliłem sobie tutaj sobotę, dwudziesty siódmy, najbliższa sobota. Oczywiście trzeba by było zerknąć w tabelki, ja w tabelki bardzo dawno nie patrzyłem, więc nie wiem, czy na przykład, yy, Manchester United to nie, to oni są teraz słabi. Ale tutaj już od razu mi się rzuca w oczy Crystal Palace, Liverpool. I zobaczcie, i on w tym meczu, Liverpool jest na bank w czołówce i on w tym meczu gra na jedynkę. Żadnych podpórek, żadnych remis nie ma zakładu, po prostu g-, wali, brzydko mówiąc, gołe jedynki. jeden osiemdziesiąt pięć na Liverpool, coś wysoko. Crystal Palace wiele razy robi faktycznie niespodzianki i to jest całkiem solidna drużyna.
I w ten sposób chłopina zarabia. Czyli możemy sobie teraz poszukać dalej, czy są jeszcze takie mecze. W angielskiej chyba nie widać, ale tutaj prawdopodobnie Monaco też jest wysoko. Musielibyście sprawdzić. Nie patrzyłem, przyznaję szczerze. Nie patrzyłem, jak teraz Monaco. No możemy kliknąć, zobaczmy, jak teraz Monaco stoi w tabeli. Czy oni są w pierwszej piątce? Pewnie tak, ale zobaczmy. No tak, są na drugim miejscu, czyli absolutnie ten mecz nadaje się do gry. Już cofamy i zobaczcie, i on gra na tych niefaworytów, na tak zwanych underdogów, na bezczela, na jedynki i w dystansie mówi, że od dziewięciu lat cały czas zarabia kasę. Do tego już Wam pokazuję, sobota, zobaczmy jeszcze jakieś mecze, czyli zobaczcie, pierwszy mecz, który można zapisać, to jest Crystal Palace. Według niego powinien ograć Liverpool. Powinien, oczywiście to pamiętajcie, to jest dystans. Tu trzeba przynajmniej sto meczy zagrać, żeby zobaczyć, czy to ma sens. A jestem strasznie ciekaw, jak ktoś przeprowadzi taką próbę, a może ja przeprowadzę, zobaczę. Lorient Monaco, w tym momencie stawiamy, jest kurs powyżej trzech, czyli bijemy cztery osiemdziesiąt. Sprawdźmy jeszcze dalej, czy są jakieś takie rzeczy. No chyba nie ma. No i tu by trzeba było zobaczyć, jak tam Niemcy stoją. Oczywiście ja mówię o topowych ligach, nie mieszać naszej ekstra klapy, no bo ona się w żaden sposób nie łapie. Tu prawdopodobnie ten ktoś będzie grał na Cagliari. Dajcie znać, co o tym myślicie. Jestem strasznie ciekaw, jak to wychodzi w dystansie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Strzałeczka, cześć.